Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Bulstrando i zapraszam na kolejny wywiad w BiznesINFOtv. Dziś naszym gościem jest pan Jarosław Prawicki, dyrektor wynajmu w Karimpol Polska. Dzień dobry, panie Jarosławie.
Dzień dobry.
Panie Jarosławie, nasza rozmowa dotyczyć będzie sektora biurowego, rynku pracowników. Zacznijmy od tego, jak rynek biurowy reaguje na obecne potrzeby najemców, żeby zachęcić pracowników do powrotu do biur.
Przede wszystkim zacząłbym od tego, że wielu pracodawców zmaga się w tej chwili, w rzeczywistości tej już nazwijmy to postpandemicznej, z tym, żeby pracowników zachęcić do tego, żeby do tego biura wrócili. No nie ukrywajmy, zdecydowana większość firm przeszła na model pracy albo zdalny, albo przynajmniej hybrydowy. Tego hybrydowego jest troszeczkę więcej, natomiast pojawia się dużo oznak tego, że ten model nie do końca się sprawdza, przynajmniej nie we wszystkich branżach. Jako przykład ciekawostkę z wczoraj chyba, czy z dzisiejszego ranka podam, że na przykład Tesla, właściciel Tesli Elon Musk, wydał zarządzenie, w którym po prostu nakazuje wszystkim pracownikom powrócić do trybu stacjonarnego biurowego z powodu zmniejszonej efektywności, a jako wybór podaje rezygnację z pracy. Ja wiem, że to jest ekstremalny przykład i mówimy o Stanach, a nie o Polsce, natomiast jakby pracodawcy widzą to, że jest problem po pierwsze z efektywnością pracy zdalnej, ale jest też drugi aspekt, o którym może mówi się troszeczkę mniej, czyli takie przywiązanie pracownika do firmy. Wiadomo, że szczególnie w pewnych sektorach są problemy z utrzymaniem pracowników, a teraz ta sytuacja pandemiczna i ta praca zdalna jeszcze to nasiliła. Człowiek po prostu nie przychodząc do biura, nie znając osobiście kolegów, szefa, nie czuje się w żaden sposób związany z tą firmą, więc dużo łatwiej jest mu zmienić pracę, a w sytuacji rynku pracownika wiadomo, że nie jest to sytuacja pożądana z punktu widzenia pracodawcy. My jako właściciele nieruchomości staramy się więc odpowiadać na tą potrzebę i tutaj pomóc pracodawcom w tym, żeby łatwiej im było tego pracownika przyciągnąć z powrotem do biura i go utrzymać.
No właśnie, co konkretnie Państwo oferują swoim najemcom, aby wesprzeć ich w tym procesie powrotu do biur, który, tak jak pan powiedział, w większości firm jednak jest, delikatnie mówiąc, troszeczkę wymuszany.
Niektóre firmy tak, wymuszają, inne firmy nazywają to jeszcze zachęcaniem, coraz mniej subtelnym, ale zachęcaniem. No my jako właściciel nieruchomości mamy dosyć ograniczone pole manewru, możemy tylko pomóc w pewnych aspektach. Ale przede wszystkim staramy się dużo rozmawiać z naszymi klientami, z pracodawcami, diagnozować tak jakby ich potrzeby i starać się im wychodzić naprzeciw. Przede wszystkim no to już jest jakby też pokłosie pandemii i tego, że ta praca była hybrydowa, no to staramy się umożliwić, dać im narzędzia do tego, żeby tą pracę hybrydową, ten model pracy hybrydowej dalej utrzymywać. No a wiadomo, w pandemii to Szczególnie w tej końcówce pandemii ten model pracy częściowo z biura, częściowo z domu był najbardziej praktykowany, więc pracownicy naturalną koleją rzeczy rotowali w tym biurze. Jak możemy im w tym pomóc? No my dajemy im narzędzia w postaci chociażby aplikacji budynkowej, dzięki której mogą rotować sobie swoimi miejscami parkingowymi, mogą rotować biurkami, mogą rotować salami konferencyjnymi. Na zasadzie mamy pewne zasoby, które są przypisane do konkretnego pracownika, ale on może na przykład je udostępniać innym pracownikom. Albo nie wiem, potrzebujemy biurko 2 dni w tygodniu, to przez aplikację rezerwujemy sobie takie biurko w aplikacji i przychodząc do biura wiemy, że mamy to miejsce, wiemy, że mamy gwarancję tego, że takie biurko, takie miejsce parkingowe, taką salkę konferencyjną. Także to są narzędzia w postaci tej technologii, którą umożliwiamy, no ale też masę innych rzeczy, na przykład pomimo tego, że ten sektor gastronomiczny mocno ucierpiał w czasie pandemii, część kantyn w ogóle zniknęła z rynku, no to rozmawiając z najemcami dostaliśmy informację, okej, super, ale pracownicy przyszli, a nawet nie ma gdzie zjeść obiadu. Mieliśmy otwierać kantynę tak jakby po pandemii, pewnie na jesieni, natomiast po rozmowach z naszymi najemcami postanowiliśmy zrobić to wcześniej. Do pewnego stopnia pomagamy im finansowo, czyli subsydiujemy w sytuacji, w której jeszcze tylu klientów nie ma, ilu powinno być, ale dajemy tak jakby kolejne narzędzie, czy też zbijamy kolejny argument tych pracowników, którzy nie chcą wracać do biura, żeby jednak do tego biura przyszli i się w nim pojawili. Masę jakichś miękkich działań związanych tak samo z organizowaniem pewnych eventów, zachęt dla najemców, organizujemy dni, w których rozdajemy kawę, organizujemy jakieś atrakcje, także to jest dużo rzeczy, które my możemy zrobić z naszej strony. Biuro pozostanie biurem, tak? Ono może być technologicznie lepsze, gorsze, bardziej powiązane z aplikacją, z jakimiś innymi elementami technicznymi, natomiast tutaj myślę większe pole do działania jest w kwestii takiego wsłuchiwania się tego głosu najemców i reagowania odpowiednio na ich potrzeby.
Właśnie Państwo reagują na potrzeby, ale i tak mówi się, że w wyborze biura albo też w tym, żeby powrócić do niego, najważniejsze są trzy rzeczy, czyli lokalizacja, lokalizacja i jeszcze raz lokalizacja. Mimo wszystko nadal jest to chyba jeden z najważniejszych aspektów, ale patrząc na to obecnie, a cofając się powiedzmy 10 lat, jest to na pewno spowodowane różnymi czynnikami, że teraz ten powrót ze względu na lokalizację jest jakby delikatnie mówiąc z innych powodów jest to ważne.
Kiedyś przede wszystkim jak ktoś chciał być w centrum, to głównie ze względu na prestiż tej lokalizacji, na adres, na to, żeby tak by dobrze to wyglądało przed klientami. W tej chwili większe znaczenie ma wygoda, komfort pracowników i to najbardziej pod kątem właśnie możliwości łatwego dojechania do tego biura, czyli dostępu za pomocą środków komunikacji publicznej. Tutaj wiadomo, metro jest kluczowym środkiem, jeśli chodzi o Warszawę. Kiedyś firmy bardziej patrzyły na koszty. Część firm decydowała się wynająć biuro poza centrum z racji tego, że one były znacząco tańsze Pewnie około 30-40% tańsze niż w centrum i to było tym czynnikiem decydującym. Natomiast tutaj znowu też wracamy do tego, że jest to rynek pracownika, więc firmy patrzą bardziej na to, czego pracownicy oczekują i jakie mają oczekiwania też między innymi względem biura. No i tutaj niestety łatwość dojazdu do biura, dostępność usług w okolicy, gdzie w centrum mamy wiadomo największą dostępność usług, jest tym czynnikiem, który jest ekstremalnie ważny. Do tego stopnia, że nawet firmy, które miały dosyć duże biura w tych lokalizacjach mniej centralnych, jak na przykład Mokotów, postanawiają ograniczyć troszeczkę powierzchnię najmu, ale przenieść się do bardziej centralnej lokalizacji, gdzie właśnie to będzie pracowników zachęcało do tego, żeby do tego biura jednak przyjechać. Mamy taki case najemcy, który miał ponad 3000 metrów w lokalizacji niecentralnej. Pracownicy średnio chcieli wracać do biura. Łamali sobie głowę dlaczego. W ramach testu postanowili wynająć kilkadziesiąt stanowisk pracy w jednym z biur coworkingowych w centrum i dać taką możliwość pracownikom, bez przymuszania ich, tylko po prostu wolna ręka. Co się okazało? Okazało się, że po miesiącu wszystkie te stanowiska były wykorzystane, że ludzie zaczęli wracać. Poszli krok dalej, zapytali tych pracowników, a dlaczego tam nie przyjeżdżaliście, a tu przyjeżdżacie? Oni mówią, łatwiej nam tutaj dojechać. Mamy metro, tramwaje, autobusy. Możemy sobie przy okazji jakieś rzeczy w centrum załatwić. Biuro jest nowoczesne, fajnie urządzone, daje różne możliwości. I tak jakby zebrawszy te opinie od pracowników, zastanowili się, co zrobić. Zrezygnowali z biura dużo większego na może nie peryferiach, ale w mniej centralnej lokalizacji i wynajęli o połowę mniejsze, ale w nowoczesnym budynku, fajnie urządzone, no i w budynku doskonale zlokalizowanym w centrum Warszawy. Także widzimy, że taki ruch jest. Wcześniej to praktycznie się nie zdarzało. Wcześniej jak ktoś był zafiksowany na tych lokalizacjach niecentralnych, to raczej tam zostawał. Rzadko zdarzały się takie okazje, że ktoś się przenosił do centrum. W tej chwili widzimy bardzo mocno, ten ruch jest w tą stronę.
Pozostając nadal przy tych właśnie przy najemcach, przy rynku pracownika, przejdźmy do państwa budynku, jakim jest Skyliner. Strategia wynajmu tego obiektu wydaje się dość interesująca w obecnych czasach. Nie ma tam jednego takiego dominującego najemcy, co w przypadku większości innych biurowców jest jakby normą. Dlaczego zdecydowali się Państwo na taką właśnie strukturę najmu?
Czy to była strategia od początku? Myślę, że nie można tak powiedzieć, bo wiadomo, że jest to wypadkowa wielu czynników. Nam przede wszystkim zaszkodził mocno COVID. W momencie, kiedy kończyliśmy budynek, czy zbliżaliśmy się do końca budowy, zaczęła się pandemia. Wiele, bardzo wiele procesów pozyskiwania powierzchni się zatrzymało. Wiele firm nie było w stanie podjąć żadnych decyzji. No i między innymi też dlatego nie udało nam się podpisać umowy z żadnym jednym dominującym najemcą, co spowodowało to, że jesteśmy budynkiem dla wielu najemców, multi-tenant building. Na początku, myślę, było takie przekonanie, że może to nie jest najlepsza strategia, natomiast teraz patrząc na to, co się dzieje, Wydaje się, że to jest dużo bezpieczniejsza struktura najmu niż budynek, w którym mamy jednego najemcę. Z racji tego tak, teraz mamy czasy niepewne. Wielu najemców w czasach COVID-u, czy też teraz już nawet post-covidowych, redukuje powierzchnię. Mając jednego dominującego najemcę, kiedy przyjdzie do nas i powie, ok, musimy zredukować 20% czy 30% powierzchni, właściciel budynku staje przed problemem. My mamy bardziej zróżnicowaną strukturę tych najemców, w związku z tym nawet, nie wiem, problemy czy jakieś ograniczenia jednego z tych najemców nie powoduje u nas większych perturbacji. Jesteśmy bardziej odporni na ryzyko, co myślę w tym momencie i przy tak niepewnych czasach jest, myślę, wcale nie najgorszym rozwiązaniem.
No, pozostając nadal właśnie cały czas mówimy tutaj o najemcach, ale obecnie wielu pracodawców tak naprawdę myśląc o wynajmie nowej powierzchni, czy też relokacji już istniejącego biura, postanawia wstrzymać się z decyzją, no tak jak mówimy, czasy są dosyć niepewne, ale to czy nie podejmują jednak w tym samym czasie właśnie większego ryzyka przez to, że tą decyzję postanawiają przedłużyć o powiedzmy pół roku czy rok?
Uważam, że jest to błędna strategia. Po pierwsze, koszt wynajmu biura w strukturze kosztów większości firm to jest jakiś niewielki procent. Myślę, że dużo większym błędem jest niepodjęcie decyzji niż podjęcie decyzji nawet nie do końca w 100% słusznej. Szczególnie, że musimy na to nałożyć też sytuację na rynku biur, który w tym momencie jest zdecydowanie rynkiem wynajmującego, czyli podaż jest mocno ograniczona, popyt jest bardzo duży, więc zwlekając z decyzją ryzykujemy to, że znajdziemy się w jeszcze gorszej sytuacji. Znaczy nie tyle ryzykujemy, jest to pewne, no bo wiemy, że biur nie buduje się w 3 miesiące, tylko ten proces inwestycyjny trwa kilka lat. Dlatego wydaje mi się, że nawet nie będąc pewnym co do tego, w jaki sposób to, co się dzieje w tej chwili na świecie czy w Polsce, wpłynie na taką bieżącą aktywność naszej firmy, to są sposoby na to, żeby takie ryzyko zminimalizować. Okej, nie jesteśmy pewni, czy będziemy potrzebowali aż tyle powierzchni, wynajmijmy trochę mniej, dołóżmy do tego trochę stanowisk w biurach serwisowanych, weźmy sobie trochę odrobinę więcej elastyczności, ale podejmijmy tą decyzję. Bo w sytuacji, w której nie robimy nic, jest to najgorszy możliwy scenariusz z punktu widzenia firmy, szczególnie dlatego, że za rok znajdziemy się w sytuacji, w której biur praktycznie w Warszawie dostępnych nie będzie, a już na pewno nie będzie biur dostępnych w takiej lokalizacji centralnej w dobrej jakości, więc wybór będzie podjęty de facto za nas. Teraz jeszcze mamy szansę podjąć wybór. Za pół roku czy rok, kiedy będzie luka podażowa, która de facto już z którą już de facto mamy do czynienia, decyzje będą się podejmowały za nas. No po prostu będziemy mieli jedną opcję do wyboru, a nie wiem, czy jest to komfortowe z punktu widzenia firmy.
No raczej chyba nie za bardzo zostawić komuś innemu tą decyzję.
No, a raczej chyba nie. Nie lubimy, no właśnie, nikt nie lubi, jak się podejmuje decyzję za niego.
Dokładnie.
A z taką sytuacją będziemy mieli do czynienia. Więc jeśli ktoś się zastanawia nad tym, czy coś zrobić teraz, czy poczekać, to moja rekomendacja jest zdecydowanie coś zrobić teraz. Ja nie narzekam, ja mam dużo roboty, także to nie jest tak, że tutaj próbuję Państwu coś sprzedawać, tak, czy przekonywać kogoś, natomiast mówię realnie, jak jest.
A co z firmami, które dopiero co przeniosły się do Polski i chcą tutaj zacząć jakiś swój nowy biznes? Czy wśród nich obserwuje się duży popyt na biura? A jeśli tak, to jakich biur te firmy szukają?
Jest bardzo duży popyt ze strony tak zwanych newcomerów, nowych firm na rynku. No, w zasadzie już od kilku lat pojawiają się nowe firmy, głównie z sektora technologicznego w Polsce. Ostatnio pojawiło się kilka firm z tego sektora cloud computing, tak, czy przechowywania danych, ale nie tylko, również firmy informatyczne, takiego sensu stricte, czy też w zakresie doradztwa informatycznego, technicznego. One z reguły wchodzą z przytupem, ponieważ mają bardzo ambitne plany i to są plany zatrudnienia rzędu kilkuset do kilku tysięcy pracowników. Oczywiście rynek pracy to weryfikuje. Natomiast no, mamy naprawdę sporo takich dużych najemców. W tej chwili do tego, co było jeszcze przed wojną w Ukrainie, doszły do tego jeszcze firmy, które prowadziły działalność na Białorusi i w Ukrainie. I to niekoniecznie firmy uciekają przed wojną, tak mówimy w przypadku Ukrainy, ale również przed taką niestabilnością polityczną i ryzykiem, czyli tutaj mówimy o przypadku Białorusi. Oni mają pracowników, którzy tam są, ale no, sytuacja jest na tyle niestabilna, że chcą ich relokować do Polski. Mamy już dwóch takich najemców, który faktycznie to robi. To są firmy, które relokują pracowników z Mińska, czy też ogólnie z Białorusi. I tych firm jest coraz więcej. No, pojawiło się sporo firm ukraińskich, znaczy inaczej. My zawsze traktowaliśmy Ukrainę, Białoruś jako takich biedniejszych sąsiadów, tak? Natomiast tam jest, ludzie często nie zdają sprawy, jak bardzo rozwinięty i zaawansowany jest tam sektor przede wszystkim technologiczny. Tych ludzi pracujących w tych sektorach są dziesiątki tysięcy, tak? W sytuacji niepewności politycznej, w sytuacji zagrożenia wojną, no wiadomo, że szukają jakiejś bezpiecznej przystani. Także mamy te dwa czynniki, które się nakładają, czyli to, co już było, czyli te duże firmy technologiczne światowe cały czas wchodzące do Polski, plus jeszcze dodatkowo to ten popyt wygenerowany przez firmy, które przychodzą do Polski ze wschodu.
W kontekście biur właśnie mówi się bardzo często o tej niechęci do powrotu pracowników tej branży IT, o której pan wspomniał, tych technologicznej.
Dokładnie.
Czy już pan powiedział, że wśród państwa klientów są takie podmioty?
Tak.
Jakie jest ich podejście do właśnie tego tematu pracy hybrydowej, czy ogólnie, czy są chociaż troszeczkę elastyczni, czy jednak chcieliby, żeby wracali pracownicy? Z tego, co wiemy, przynajmniej z rynku, są takie firmy technologiczne, które zmuszają pracowników, tak jak właśnie też na początku naszej rozmowy. Są takie, które pozostawiają dowolność, które przeważają.
Tak. Prawda pewnie gdzieś jest pośrodku. Część firm przymusza pracowników faktycznie albo mniej lub bardziej skutecznie zachęca, część firm daje wolny wybór, aczkolwiek nawet w ramach poszczególnych firm to się różni. Dzisiaj rozmawiałem z jednym z naszych najemców, który powiedział mi, że tak, część pracowników, nie wiem, jeden dział pracuje kompletnie zdalnie. Tak? Drugi dział pracuje 2-3 dni w tygodniu w biurze, jeszcze inny dział pracuje w 100% tylko i wyłącznie stacjonarnie z biura.
Wydaje mi się, że mniej więcej około połowa ludzi w tej chwili w tych firmach technologicznych pracuje stacjonarnie, ale na pewno ta proporcja przechyla się w stronę właśnie ludzi, którzy pracują z biura. Co do pracy zdalnej w sektorze IT, no to trochę śmieszne, tak, ale jak rozmawiałem z jednym z prezesów dużej firmy IT, to on mówi: panie Jarku, ale my zdalną pracę to my już umożliwialiśmy 10 lat temu naszym pracownikom, tak? I także to nie jest dla nas nic nowego. Natomiast no, są pewne, już nawet w ramach poszczególnych firm, są pewne specjalizacje, które po prostu umożliwiają to, żeby pracować w 100% zdalnie. Nikt nie będzie wymagał od tych ludzi, żeby oni wracali do biura. Natomiast wszystkie te działania związane z kreatywnością, ze współpracą pomiędzy ludźmi w dziale, wymianą informacji, nie wiem, sprzedaż, takie elementy, one wymagają jednak częstszej obecności w biurze i tutaj będzie pewnie większy nacisk firm, żeby nawet w ramach poszczególnej organizacji, żeby tych ludzi traktować troszeczkę inaczej, no bo inne są potrzeby.
No tak, no dla zwiększenia efektywności są potrzebne w tych działach integracja jakaś też pracowników i jakaś współpraca.
Dokładnie. Dokładnie, znaczy no inaczej też inna jest skłonność ludzi poszczególnych do zmiany pracy. Jak ktoś ma pracę taką typową administracyjną, gdzieś tam back-office'ową, to on raczej nie jest osobą, która będzie kuszona przez 100 innych firm do zmiany pracy co chwilę. Natomiast jak ktoś jest gwiazdą informatyki, superprogramistą, to wiadomo, że on będzie bardziej narażony na próby podebrania przez konkurencję. Więc tutaj w przypadku takich osób pewnie większa będzie skłonność do tego, żeby jednak ich bardziej związać z firmą. No i co za tym idzie, mieć taką osobę bliżej siebie i w biurze.
No już w takim razie na sam koniec zapytam o dalsze plany firmy Karimpol w Polsce. Czy mają Państwo w planach jakieś nowe projekty i jaka jest Państwa strategia na najbliższy rok?
Oczywiście mamy plany. Pracujemy nad wejściem w troszeczkę inny sektor poza biurami, natomiast jest to oczywiście odrobinę za wcześnie na to, żeby się tym chwalić. Natomiast z tych bliższych planów, no oczywiście będziemy rozwijać projekt Skyliner, ponieważ jesteśmy właścicielem działki obok, także jesteśmy na końcowych etapach planowania drugiego etapu budynku Skyliner i na tym się będziemy skupiać przez najbliższe 2-3 lata. Chcemy, żeby to był...
Rozumiem, że nie zdradzi Pan, jaka branża Was Państwa interesuje poza biurami.
Znaczy myślę, że nie będzie to jakimś uchyleniem zbyt wielkiego rąbka tajemnicy, jeśli powiem, że jest to logistyka, ale nie jest to logistyka w stylu big box, tylko raczej coś na mniejszą skalę i troszeczkę bardziej niszowego.
To czekamy w takim razie na ten projekt i życzymy powodzenia ze Skylinerem.
Ja również. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był pan Jarosław Prawicki, dyrektor wynajmu Karimpol Polska. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych wywiadów. Do widzenia Państwu.